Chcesz zmienić pracę, bo w obecnym miejscu czujesz się niedoceniany, a może nie masz możliwości rozwoju lub atmosfera jest daleka od wartości, jakie wyznajesz. Dawno nie uczestniczyłaś w rekrutacji i nie wiesz, czy sobie poradzisz? A może nie masz wyjścia, bo właśnie dowiedziałeś się, dowiedziałaś o planowanych zwolnieniach w firmie i potrzebujesz sprawnie przygotować nowoczesne CV. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Agnieszka Bełz. Edukuję o rekrutacji, aby pomóc Tobie odnaleźć się na zmieniającym rynku pracy. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, to zachęcam do zasubskrybowania kanału i zostawienia dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych filmów. Pokażę Ci dziś, jak zwiększyć swoje szanse na starcie procesu rekrutacji dzięki profesjonalnemu CV. Na tapetę bierzemy dziś nic innego jak strukturę profesjonalnego CV. Jeśli stoisz przed takim wyzwaniem, ale nie wiesz, od czego zacząć i na co zwracają uwagę rekruterzy, koniecznie obejrzyj ten film do końca. Kiedy zaczynasz myśleć o napisaniu CV, możesz mieć różne dylematy na starcie. Kilka dni temu zadzwoniła do mnie kandydatka z dużej organizacji z ponad 20-letnim doświadczeniem zawodowym, pracująca na stanowisku menedżerskim. Wiele lat zresztą w jednej firmie. Dowiedziała się wraz z setkami kolegów i koleżanek, że jej firma w ciągu niespełna roku zostanie zamknięta, zatem czekają ich zwolnienia. Emocje towarzyszące tym ludziom były różne. Szok, stres, niedowierzanie, potem śmiech i już totalne wyluzowanie, po czym nastąpiła dość szybka decyzja, że trzeba działać. Jej pierwsze kroki to telefon do mnie, rozmowa o podstawach, czego potrzebuje. No oczywiście opracować CV i profil na LinkedIn. Po kilku dniach spotykamy się i opowiada, jakie kroki podjęła i że kilkoro osób ze znajomych podesłało jej swoje wersje CV. Oglądam. To archaiczne odpada. To z kolei z popularnego kreatora ładne, ale możesz mieć dużo lepsze i wyróżnić się na tle innych kandydatów, mówię do niej. Patrzę na przebieg kariery zawodowej i już widzę dla niej dwie najlepsze opcje. Pierwsza CV w strukturze przyjaznej ATS-om, bo wiem, że będzie aplikowała głównie do dużych międzynarodowych firm. Druga opcja CV kompetencyjne wraz z osiągnięciami zamiast chronologicznego, pięknie oprawione graficznie, z dobrą strukturą. Dlaczego struktura jest ważna? No bo obraz znaczy więcej niż 1000 słów, to jak się prezentujesz, profesjonalnie, nowocześnie czy archaicznie. Z których z tych dokumentów lepiej się identyfikujesz? Jak chcesz być widziana, widziany? Kandydatka, o której mowa, wybrała z moich zasobów szablon CV, który najbardziej jej się spodobał i uzupełniła go w ciągu jednego wieczora.
Efekt? Natychmiast dostała feedback po wysłaniu tego CV, iż jest rewelacyjne, co poskutkowało zaproszeniem na rozmowę kwalifikacyjną. Jak się poczuła? Dowartościowana, uspokojona. Przede wszystkim o to, że jest dobrze postrzeganym na rynku kandydatem, kandydatką, pełna zresztą wiary, że znajdzie pracę zbieżną z jej celem zawodowym. By przygotować nowoczesne CV, potrzebujesz zadbać o 10 małych kroczków. Zaprezentuj je na eleganckim layoutie CV, adresując każdą z tych sekcji. Pamiętaj, że po drugiej stronie ekranu też jest człowiek, który chce zobaczyć Twoją ludzką twarz. Warto pamiętać, że Twoje CV ma się prezentować estetycznie, czytelnie i być odpowiednio sformatowane. Unikaj zbyt wielkiej liczby kolorów, czcionek i ozdobników. Stwórz proste i przejrzyste CV, które w łatwy sposób pokaże najważniejsze informacje. Zadbaj o ujednolicone ikonografiki, czcionki, powietrze w tekście. Nie ma sensu na siłę upychać w CV dużej ilości tekstu kosztem czytelnej czcionki. Kandydaci czasami zmniejszają czcionkę i jest to bardzo nieczytelne. Jeśli szukasz pracy, ale nie dostajesz odpowiedzi na swoje aplikacje, albo myślisz dopiero o zmianie pracy w najbliższym czasie i chcesz stworzyć mistrzowskie CV, to zapraszam Cię do mojego nowego kursu 10 kroków do skutecznego CV. Link do tego kursu znajdziesz w opisie. W kursie pokażę Ci, jak stworzyć profesjonalne CV od zera, jak opisać poszczególne sekcje. Dowiesz się również, jak dostosować CV do konkretnej oferty pracy. Opowiem Ci, jak rekruterzy skanują CV i jak sprawić, by przejść przez tą pierwszą selekcję z sukcesem. W bonusach znajdziesz również film Profil LinkedIn okiem rekrutera i konkretne wskazówki, jak poprawić swój profil, by rekruterzy łatwo na Ciebie trafiali, uznawali Twój profil za atrakcyjny oraz proponowali udział w procesach rekrutacyjnych. Z pewnością Twoją pracę nad CV przyspieszą edytowalne szablony CV, które przygotowałam w kilku układach w zależności od sytuacji zawodowej, w której jesteś. W kursie pomogę Ci dobrać najbardziej odpowiedni układ dla Ciebie. Wszystko pokazuję krok po kroku, zatem skończysz kurs z gotowym, nowoczesnym CV i profilem na LinkedIn. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Do zobaczenia w kolejnym.